Dziękuję, szanowni państwo. Troszeczkę mi dzisiaj głos nie, nie domaga, no ale to uroki takiej pory przedzimowej. Drodzy mieszkańcy Ostrołęki, przed nami drugi kurpiowski jarmark bożonarodzeniowy. Ta już troszeczkę taka nasza tradycja. W tamtym roku pierwszy jarmark zebrał bardzo do, dobre, pozytywne opinie wśród mieszkańców nie tylko Ostrołęki i regionu. I uważamy, że ten jarmark powoli będzie się stał naszą lokalną tradycją. Przed nami cztery wspaniałe dni, kiedy już będziemy mogli poczuć troszeczkę magię tych świąt. E, wspaniała oferta e, rękodzieła, wystawców, zarówno z, też z potrawami regionalnymi, więc każdy znajdzie coś dla siebie, dla ciała i dla duszy. Już e, dzisiaj przed nami występy najmłodszych mieszkańców naszego miasta, przedszkolaków, a przed nami jeszcze wiele ciekawych występów na tej scenie. I myślę, że taki jarmark bożonarodzeniowy wprowadzi nas już powoli w ten nastrój przedświąteczny, bo już tak naprawdę do świąt Bożego Narodzenia nie zostało dużo czasu, a myślę, że te cztery dni będą też takim ciekawym czasem i miejscem, bo zapewne Państwo wiecie, w niedzielę będziemy mieli szansę spotkania innych też kultur z naszego kraju, Wielkopolan i Kaszubów, więc myślę, że będzie to nie lada ciekawe wydarzenie w naszym mieście, więc jeszcze raz gorąco Państwa witam na drugim kurpiowskim jarmarku bożonarodzeniowym. I widzę po Państwa buziach, że jest uśmiech, a to jest bardzo ważne, więc już ten świąteczny nastrój się też Państwu y, udziela. E, Nie pozostaje mi nic innego, tylko oficjalnie powiedzieć, że drugi kurpiowski jarmark bożonarodzeniowy możemy uznać za otwarty. Jeszcze jest ten magiczny przycisk, zobaczymy, czy zadziała. E, o, zadziałał nawet, więc wszystko się udało. Życzę Państwu udanego wieczoru i mam nadzieję, że przez te cztery dni będziemy się tutaj jeszcze nieraz spotykać. Dziękuję bardzo.